Whiskey sour in your breath, don't want you any less. Ribbon bitten by your teeth. Turn me around, need to, turn me around, need to speak. Whiskey sour in your breath.
No dzień dobry, słuchajcie, wiem, że nie jesteście tutaj po to, aby oglądać e, moją twarz i moje gadanie, ale chciałam wam się tylko z wami przywitać, zaprosić Was na dzisiejszy odcinek, w którym pokażę Wam aż cztery przepisy na moje propozycje zdrowych lunchboxów do szkoły albo do pracy. Pamiętajcie, aby dbać o siebie i żebyście zdrowo się odżywiali. Teraz będzie czas, kiedy będziemy mieli o wiele mniej czasu. Chodzę z misją motywowania Was i przypominania Wam, że zdrowie jest ważne i żeby dobrze się odżywiać, bo potrzebujemy bardzo dużo energii, którą czerpiemy głównie z jedzenia. E, I też się wysypiajcie. <laughs> Chciałam Wam tylko szybko powiedzieć, że ja do szkoły wracam dopiero jutro. W tej racji pojawi się cały tydzień jedzenia podczas szkoły. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pokażę Wam, jak w ogóle spędziłam ten pierwszy tydzień, jak mi się wstawało, jak trenowałam, jak to wszystko pogodziłam ze sobą i, i co jadłam przez całe dnie, więc wyczekujcie, on będzie zapewne w niedzielę. Na sam początek zaczniemy sobie od czegoś bardzo, ale to bardzo prostego i takiego, myślę, że podstawowego, na pewno wszyscy znacie, nocne owsianki. Wystarczy niewielka ilość czasu, żeby już jutro rano mieć gotowe śniadanie do pracy, do szkoły, a nawet żeby sobie zjeść jeszcze rano w domu. Płatki owsiane zalewam mlekiem. W moim przypadku dodałam sobie do mleka odżywkę białkową, żeby podbić smak i też żeby podbić trochę białko w makroskładnikach. Oczywiście nie musicie jej dodawać, wystarczy, że zalejecie tym mlekiem. E, Zrobiłam ją taką warstwową, chciałam, żeby miała jeszcze w sobie jogurt, dodałam skyr, rozrobiłam go z odrobiną, naprawdę odrobiną mleka, do wszystkiego dwie łyżki erytrytolu, możecie użyć również innego słodzika i nasiona chia, które bardzo lubię. One przez całą noc nam napęcznieją i, i będzie to bardzo pyszna warstwa z dodatkiem właśnie tych nasion, jeszcze, jeszcze więcej wartości odżywczych nam tam wpadnie. Pomyślałam, że zrobię też warstwę owocową. Rozpuściłam borówki, dodałam do nich mąkę ziemniaczaną w takim celu, aby powstała z nich taka ala powiedzmy konfitura, żeby po prostu były gęste. Jeżeli chcecie robić taką owsiankę warstwową, to musicie chwilę poczekać, żeby płatki, jak i jogurt się zagęściły, aby to po prostu razem się ze sobą nie wymieszało, bądź możecie po prostu wszystko razem zmieszać, ale ja chciałam dla ładniejszego efektu, żeby to wszystko pozostało w takich właśnie warstwach oddzielnych. Na górę zmieściłam jeszcze mojego ulubionego owoca, czyli banana. Możecie dodawać cokolwiek chcecie lub zrobić więcej borówek. Tak samo z tymi borówkami możecie spróbować maliny, bądź truskawki, jagody, to co lubicie. Ja użyłam zamrożonych, więc też możecie użyć zamrożonych bądź świeżych. Całość zakręcam, pakuję na noc jeszcze raz do lodówki i rano po prostu wyciągam i tak naprawdę śniadanie mam gotowe. Bardzo łatwo jest je przenieść w różne <laughs> miejsca, jest na maksa pożywne i na maksa sycące, więc spróbujcie.
Kolejna moja propozycja na słono. Postarałam się, aby właśnie coś słonego w tym odcinku się pojawiło, więc mam nadzieję, że docenicie, bo ja i tak zazwyczaj wszystko jem na słodko, szczególnie w szkole. Będą to rollsy warzywne w papierze ryżowym. Pierwszy raz z nim pracowałam i powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo fajna opcja do, do wzięcia ze sobą właśnie, ponieważ możemy tam wpakować praktycznie wszystko, możemy przemycić bardzo dużo cennych wartości odżywczych dzięki właśnie warzywom i jeszcze zaoszczędzić kalorie, bo taki papier ryżowy ma ich bardzo mało, a wygląda całkiem spektakularnie, jak takie powiedzmy bardzo fit sajgonki. Mi jadło się to naprawdę bardzo, bardzo wygodnie. Papier ryżowy ważne jest, żeby zwilżyć wodą. On wtedy właśnie robi się taki e, miękki i da się go zawijać. On się dosyć e, klei, ale naprawdę zajęło mi to bardzo, bardzo mało czasu. Wzięłam warzywa, zawinęłam i tak naprawdę miałam e, gotowy lunchbox. E, Polecam dodawać wędzone tofu mocno podsmażane, aby było chrupiące, e, żeby nie było tam wszystko takie miękkie, tylko że właśnie była ta chrupkość. E, Robiłam je z różnymi dodatkami, które Wam wypiszę na filmie. Kolejny przepis, kolejna propozycja ode mnie, tym razem na słodko po raz kolejny. Będzie to ekspresowe ciacho czekoladowo-owsiane z dodatkiem banana, coś co uważam, że jest bardzo super, ponieważ tak naprawdę wymaga to od Was tylko nagrzania piekarnika, zblendowania wszystkich składników i tak naprawdę e, przez resztę czasu, kiedy to się piecze, możecie robić cokolwiek tylko chcecie, możecie to nawet upiec rano i potem się ogarniać. E, nie wiem, myślę, że wszystkim się wydaje, że to jest jakoś mega dużo czasu, żeby coś upiec, a wcale taka nie jest prawda, bo nie potrzebujecie pilnować tego w piekarniku, nastawiacie i tyle. Mieszam ze sobą wszystkie składniki, wszystkie proporcje macie wypisane na filmie, dokładnie blenduję. Nie trzeba blendować, jeżeli nie macie blendera, możecie po prostu zgnieść banana, a płatki mogą być w formie całej, niezblendowanej, to też wyjdzie, tylko będzie mniej jak ciasto, a bardziej jak pieczona owsianka. Pieczę wszystko przez około dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Ja mam gotowy pojemnik, który mogę już zabrać ze sobą, ale równie dobrze możecie pokroić takie ciasto, wyjąć z pojemnika i zapakować do swojego innego lunchboxa, tylko wtedy pamiętajcie, żeby dobrze było je wyłożyć papierem do pieczenia lub lekko natłuścić formę, aby ono Wam łatwo wychodziło. Polecam z masłem orzechowym lub jakimś dżemem. Możecie kombinować, dodawać różne dodatki do środka czekoladę, cokolwiek co lubicie.
Ostatnia propozycja ode mnie, coś przepysznego, makaron pesto z rukoli. Ja go zrobiłam w jakieś naprawdę, no żeby nie skłamać, maksymalnie trzynaście minut. W sumie przez cały czas, jak się gotował makaron, to ja wszystko miałam gotowe. Makaron gotuję standardowo, wybierzcie swój ulubiony. Przechodzimy do pesto. Ząbek czosnku, siedemdziesiąt gram rukoli i około cztery łyżki oliwy z oliwek. Dokładnie to wszystko solę i dodaję pieprz. Oczywiście możecie to robić według własnych preferencji i gustów smakowych. Nie ma problemu, żeby potem dosolić. Dodaję orzechy włoskie i całkiem sporo soku z cytryny, około jedną łyżkę. Uważajcie na pestki, bo lubią się wkradać. I całość dokładnie, dokładnie blenduję. Jeżeli Wam to za ciężko idzie lub macie za słaby blender, nie ma problemu, żeby dodać na przykład odrobinkę, nie za dużo, ale odrobinę wody.
Coming back slowly, so slowly. And you ask if I'm always this lonely.
Gotowy, ugotowany makaron przekładam do miski, dodaję pesto i wszystko dokładnie, dokładnie mieszam. Porcja wyszła, przyznam się, że całkiem duża, nie spodziewałam się, że będzie tego <laughs> aż tak dużo, więc e, jeżeli chcecie zrobić jedną porcję, to podzielcie sobie wszystkie proporcje, które Wam podałam na filmie na połowę, albo zróbcie po prostu dla kogoś jeszcze, na pewno komuś będzie bardzo miło, że zrobiliście im jedzonko do pracy i że o nich dbacie.
To say, can't tell you something I do not.
Bardzo kremowy makaron, więc e, naprawdę warto spróbować, bo jest to bardzo ciekawe i pełnowartościowe danie. Jeżeli brakuje Wam tutaj źródła białka, to jak najbardziej możecie dodawać tofu albo kurczaka. Wszystko posypuję jeszcze raz orzechami włoskimi i dodaję kilka pomidorków koktajlowych.
How can I tell you something I do not know? Maybe just hold me
Całość prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Polecam Wam spróbować.
slowly, so slowly. And you ask if I'm always this lonely.
To znowu ja, pamiętajcie, żeby napisać mi, co uważacie, zasubskrybować mój kanał, bo tutaj jest dużo e, healthy inspiracji, przepisów e, i też trochę mojego życia. Mm, Wpadajcie koniecznie na Instagrama Marcia Healthy, tam jest trochę więcej, właśnie przyszło powiadomienie. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki.